Cześć, witajcie, Paweł Lemański, portal muzykuj kropka com wam się kłania. Dziś pokażę Wam, jak uczyć się z aplikacją The One Smart Piano. Jest to aplikacja, która pokaże Wam, jak grać w postaci gier, w postaci filmów, wideo. Naprawdę warto się tym zainteresować. Zapraszam. Aplikacja podzielona jest na cztery elementy. Na zapis nutowy, w którym możemy wybrać na przykład znane przeboje Bruno Mars. Nawet jest zapis wokodera. OK. Call Me Maybe. I teraz bardzo ciekawa rzecz. Mogę zacząć właśnie od tej nuty, ale zobaczcie, kiedy gram błędne nuty, system nie startuje dalej. A kiedy gram poprawną nutę, no to nuty się przesuwają dalej. Mamy akord. Ciekawe jest to, że mogę sobie zaznaczyć A B, czyli zapętlenie, które chcę się uczyć. A, OK. I mam. Mogę zrezygnować z podświetlenia. Mogę ustawić sobie wyświetlanie na pełnym ekranie. Mogę uczyć się lewej ręki albo prawej ręki osobno. Ed Sheeran, Shape of You. Znany przebój. Mogę wyłączyć podświetlanie. Mogę włączyć tryb pełnoekranowy. Jeśli ktoś nie lubi trybu nut, zawsze może sobie wyświetlić tryb spadających kafelek. Oczywiście możemy sobie zmienić prędkość, czy też yy, tak jak w poprzednim yy, utworze lewa czy prawa ręka osobno. Jeśli tempo nie jest dla nas optymalne, zawsze możemy zwolnić.
I to jest taki pierwszy, pierwszy tryb. Drugi tryb. Tutaj mamy już możliwość uczenia się w zupełnie inny sposób. Po pierwsze, ja już tutaj rozpocząłem naukę, ale zauważcie, że pierwszy tryb nie pokazuje nam e, naszej klawiatury, tylko sobie słuchamy. Kiedy przejdziemy już ten tryb, klikamy dalej i teraz możemy się uczyć. System już mi tutaj podświetla nutę, żebym się przygotował. Poczeka na mnie. Poczeka na mnie. I zauważcie, że mam narysowaną, a w zasadzie zanimowaną, czy też nagraną przez pianistę rękę. I tutaj nie mam metronomu, tutaj się po prostu uczę dźwięków. Zobaczcie. I jeszcze raz. I to było bardzo ważne, dlatego że system pokazał, jak zmienić rękę. Czyli ja już wiem, jak to zrobić. Zauważcie teraz, podstawiamy pierwszy palec. To jest naprawdę genialna rzecz. Przechodzimy dalej. Zobaczcie, system pyta nas, czy chcemy jeszcze raz powtórzyć to ćwiczenie, czy lecimy dalej. My lecimy dalej. I teraz uczymy się już z metronomem grać. Trzeba grać równo. Zagrałem na sto punktów. Kolejne ćwiczenie to ćwiczenie już bez podpowiedzi. Ja przyspieszę troszeczkę tempo. Zobaczcie, teraz system już gra bez podpowiedzi, a nawet nutki się nie świecą, ale mnie ocenia, więc będę wiedział, ile błędów popełniłem. Kolejne ćwiczenie, analogicznie, nauka lewej ręki, dokładnie tak samo. Zobaczcie, teraz G trzecim, A drugim, piątym palcem E i tak dalej, i tak dalej.
Teraz już system na mnie nie poczeka, a ćwiczę sobie razem z metronomem sprawność lewej, lewej ręki. I dwie ręce razem. Kolejne ćwiczenie, lewa i prawa ręka gra razem. System już na nas nie poczeka, ale musimy grać sprawnie. I również ocenia, czy zagraliśmy dobrze, czy też nie zagraliśmy dobrze. I znów ćwiczenie już bez podświetlania, tylko podpowiedzi, skąd startujemy. Proszę bardzo. Tak więc w ten sposób uczymy się, uczymy się grać. Trzecia opcja, mamy tryb wideo i to jest naprawdę rewelacyjna rzecz. Zobaczcie. Możemy uczyć się gry z świetnymi podkładami. Demo wideo najpierw puścimy. Film wideo i podświetlenie klawiatury zgadzają się ze sobą. Film wideo prezentuje się następująco. Zobaczcie ruchy z innych kamer. I ten podkład, który jest bardzo nowoczesny, metronom wystukiwał nam rytm, a więc się nie pomylimy. Druga opcja to ćwiczenie rytmiczne z podkładem. I gramy. Ale system nie czeka na nas, zobaczcie. I ćwiczenie w regularnym tempie, czyli takim optymalnym dla tego utworu. I gramy. Zauważcie, że utwór trwa pięćdziesiąt cztery sekundy, a więc nie jest to długo. Możemy sobie ćwiczyć poszczególne utwory i zdobywać kolejne skille. Lekcja wideo odnośnie tego utworu.
Mary Had a Little Lamb is a classic song, and we can use the three notes that we have learned before to play this song.
Zobaczcie.
This is a whole note. Its length is equal to four beats in four.
Cały czas mamy podświetlenie.
The whole note sounds like this.
In this part, you will need to play note E with your right middle finger. And in this part, play note E with your left middle finger. Please pay attention to the placement of your fingers here.
I zapis nutowy, czyli tak jak pokazywałem wcześniej. W tym przypadku możemy sobie każdą nutę zaznaczyć, od której chcemy rozpocząć, czy też od początku. Możemy utwór spowolnić, tak jak robiliśmy to wcześniej. I tryb Games. Tutaj różne podkłady i zdobywanie umiejętności. Te podkłady naprawdę są świetnie zrobione. Posłuchajcie. Tak więc nie jest to suche uczenie się. Może coś, może coś takiego. Dzieci uwielbiają tą piosenkę. Naprawdę przyjemne podkłady. Jeśli ktoś chciałby się nauczyć czegoś z klasyki, jak chociażby Beethovena, proszę bardzo. Mamy tutaj poszczególne etapy zaawansowania. Jak widzicie, level drugi jest, level trzeci tutaj jest nieaktywny. Sporo rzeczy możemy sobie dokupić. Zauważcie tutaj, że jest wiele, ale to wiele hitów. Na przykład You Raise Me Up, zero przecinek dziewięćdziesiąt dziewięć dolara, tak więc nie są to jakieś nie wiadomo jakie pieniądze. Mamy pogrupowane je według chociażby bajek.
Melodie z Gwiezdnych Wojen, czy też Dancing Queen, standardy jazzowe. Od razu ostrzeżenie, że utwór ten wykorzystuje osiemdziesiąt osiem klawiszy, a my mamy przed sobą instrument sześćdziesiąt jeden klawiszowy. Tak więc baza jest naprawdę bardzo, bardzo bogata. Level pierwszy. Proszę bardzo. W zasadzie nie musimy umieć angielskiego, aby nauczyć się korzystać z aplikacji. Jest to bardzo, bardzo proste. Pełna lista dostępnych brzmień jest naprawdę bardzo, bardzo duża. Czy brzmienia chociażby piana elektrycznego, piano łach łach. Dzięki aplikacji mam dostęp do nut, do szybkich kursów nauki gry, do wideo oraz takich rozrywkowych trybów games, gdzie mamy różne świetne podkłady, przy których możemy się świetnie bawić, jednocześnie ucząc grać. To wszystko na dziś. Na razie. Pozdrawiam, cześć.